Coraz częściej ogród zakładamy nie tylko, by go podziwiać, ale także by z niego czerpać. Warzywa, owoce, zioła to rośliny, które ponownie wracają na ogrodowe grządki. Małe szklarenki, rabaty ziołowe, mini sady czy zakątki z krzewami owocowymi to coraz częstszy widok w naszych ogrodach. Stają się one ogólnoużytkowe, chcemy jak najwięcej z nich korzystać. I nawet w najbardziej wymyślnym, wypielęgnowanym, wypieszczonym ogrodzie powinny się znaleźć takie miejsca. Bo owoce, warzywa czy zioła z własnego ogrodu smakują przecież najlepiej. Rośliny te uprawiamy z myślą, by były smaczne i zdrowe. Warto zatem zwrócić uwagę na produkty naturalne. Szczególnie ważne jest to przy ochronie i nawożeniu takich roślin. Substral Naturen dwa w jednym to w stu procentach naturalny nawóz pochodzenia roślinnego. Stworzony jest wyłącznie z odpowiednio przerobionych odpadów warzywnych. Można go stosować w uprawach ogrodowych, sadowniczych, a także w szklarenkach czy tunelach foliowych do wszystkich upraw działkowych i przydomowych. Zawiera podstawowe składniki pokarmowe N P K oraz przetworzoną materię organiczną. Co bardzo istotne, jest wolny od wszelkich patogenów i nasion chwastów. Ciekawy jest także sposób działania tego naturalnego nawozu. Działa bowiem dwuetapowo. Po pierwsze, zawiera łatwo przyswajalny dla roślin azot w formie amonowej oraz substancje pokarmowe pobierane przez korzenie. Gwarantuje zatem roślinom dostęp do naturalnych składników potrzebnych do bujnego i zdrowego wzrostu. Po drugie, to także aktywator podłoża, który wpływa na poprawę struktury ziemi. Dzięki odpowiednio dobranym naturalnym składnikom pochodzenia roślinnego stabilizuje między innymi P H podłoża, stymuluje rozwój systemu korzeniowego i gwarantuje utrzymanie żyznej warstwy próchniczej oraz wilgoci. Wykorzystując taki nawóz, nie tylko zasilamy i odżywiamy nasze warzywa czy rośliny owocowe, ale także użyźniamy glebę w ogrodzie. Jednym z najważniejszych składników decydującym o żyzności podłoża jest bowiem próchnica, czyli humus. A to między innymi zawartość substancji humusowych decyduje o żyzności i strukturze podłoża, czy możliwościach zatrzymywania wody. Ma zatem bezpośredni wpływ na wzrost, zdrowie i plonowanie roślin. Nawożąc rośliny i stosując preparaty pochodzenia naturalnego, warto także jednocześnie zwiększać zasobność w próchnicę. Nawóz rozsypujemy wokół roślin i lekko mieszamy z podłożem. Na metr kwadratowy wystarczy około stu pięćdziesięciu gramów. Można go wykorzystać do niemal wszystkich roślin rosnących w ogrodach, ale szczególnie warto stosować go do warzyw, ziół czy roślin owocowych.